No witam wszystkich. Sobota, paskudna pogoda, lot odwołany i jeden i drugi, i ten z wyspy, i ten z Francji, ale to dobrze. Jutro ma być dużo lepsza pogoda, a młodziczki dzisiaj latają. Już grupa trzydziestu paru gołębi dosyć fajnie, dosyć fajnie lata. Dziś około pół godziny teraz latają. Rozpierducha jeszcze jest na niebie, tak część razem, część osobno. No ale to jest trzeci dzień, jak przeszedłem już na karmę lotową. Już nie ma grochowych w ogóle. Jest sporo diety. Chyba większość nawet diety. Mieszam y, dietę z Jerry Plus. I taka karma będzie przez cały sezon. Nic absolutnie więcej dodawał nie będę. No tak jak widać, pojedyncze gołębie już siadają, gdzieś coś się, coś się zaczyna dziać w każdym bądź razie. Część gołębi po dachach, oczywiście tych słabszych czy bardziej leniwych, siedzą sobie po dachach. Ale tak jak mówię, to jest dopiero trzeci dzień, jak zmieniłem karmę, więc daję im jeszcze około, nie wiem, może tygodnia. Po tygodniu zacznę już je, zacznę już je ścigać, że tak powiem. To znaczy przygotowywać do treningów. Chyba zostało sześć tygodni do pierwszego lotu. Jakoś tak, także już czas najwyższy, żebym je ruszył. Myślę, że przez dwa tygodnie je rozruszam i później zacznę już powoli robić treningi. W tym tygodniu nie zakoszowałem ich ani razu. Nie było możliwości, ale w przyszłym tygodniu już muszą być zakoszowane co najmniej dwa razy. I oczywiście te pierwsze, pierwsze koszowania to tutaj o, z tego, z tej budki, w tej budce będą sobie siedziały w koszach. Później po kilku godzinach będę je wypuszczał. I tak to wygląda. No młodziki, jak widać, niektóre już mają chęć do latania. Już zaczynają się rozrusz-, rozruszać. Ale tak jak powiedziałem, jest na przykład tam parę gołębi na tym wysokim sobie siedzą. I jest jeszcze gdzieś, widziałem na dachach. Jeszcze tak ogólnie. No i jest, jest kilka na garażu. I tak to wygląda. Trzeci dzień zmiany karmy. No i zaczynamy wprowadzać dyscyplinę oczywiście. Postaram się później nagrać, jak już zlądują wszystkie, to zobaczymy, jak będą wchodziły. No to jest pierwsze dzisiaj wypuszczenie od zmiany karmy, więc zobaczymy jeszcze, jak one zareagują na nawołanie i jak bardzo będą chciały współpracować.
Dosyć wietrznie dzisiaj jest, także te młódki muszą z tym wiatrem walczyć. Te druty tutaj im w tym nie pomagają. Od czasu do czasu któryś tu przyłoży w te druty, ale jeszcze nie miałem na obecną chwilę jakichś tam wielk-, większych uszkodzeń. Trochę może przytartych gołębi gdzieś tam, yy, ale to są takie drobne rzeczy. No dobrze, poczekamy jak zlecą i zobaczymy, jak będą z Darkiem współpracowały te młodziki. Powiem wam, że w tym roku te młodziki nie są takie, jakbym oczekiwał. W zeszłym roku to jak sprężyny te młode kolorki, wszystko ładnie, pięknie. W tym roku jakoś jest troszeczkę inaczej. A tu katarek, a tu jakiś kaszel. Jakoś tak jednemu, jednemu przejdzie, drugi zaczyna. Yy, jakoś tak nie jest tak jak w zeszłym roku. W zeszłym roku mi się wydaje, że dużo ładniej one wyglądały. Co prawda one były zaciemniane, wiadomo, wypierzone już, pokrywówka zmieniona. Teraz tak jeden ma zmienioną, drugi nie ma zmienionej. Nie są takie śliczne. No ale niech one tylko latają, nie będą śliczne, to będzie dobrze. No dobra, jeszcze troszeczkę zlądują i zacznę je zwoływać. Jeszcze tam, o, tam sobie pousiadały i to mnie najbardziej wkurza, bo z tamtego dachu za bardzo nie mam jak ich zgonić i będę musiał z tym walczyć. No dobra, poczekam troszeczkę i zacznę wołać. Dobra, karma jest nasypana. Już mają zasypaną, tak jak widać, taka mocno dietetyczno, lekkostrawna. Od trzech dni. Otworzymy teraz okieneczka i zobaczymy, jak gołąbki będą chciały wchodzić. Okej. Okay. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie do mnie, nie do mnie, do gołębnika. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie tutaj, nie na ziemi, do gołębnika. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No tak w miarę, w miarę. No ta trzydziestka gołębi chyba, która mniej więcej tutaj była, z pięćdziesięciu, to prawie weszła. Chodź, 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 chodź. A, wejdę do środka, może to im troszeczkę pomoże. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, tutaj wszystko to, co było na dachu, tutaj jest. A nie, jeszcze są. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No jak widać, mimo że jest troszeczkę rygoru wprowadzone, to nie wszystkie jeszcze tak współpracują. No i jaka u mnie oczywiście zasada jest, te, które nie zareagują na, na wołanie, no to jeżeli będzie w karmikach wyjedzone, to już nie dostaną. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie do mnie, do gołębnika. O, ten jest taki ni to kurde katarek, ni to coś, takie jakieś. Naprawdę, w tym roku nie powiem, że mi się to bardzo nie podoba, ale różni się od tego, co było w zeszłym roku. W zeszłym roku gołębiak z sprężyny. W tym, tym, w tym roku jakoś tak inaczej to wygląda. A tamta brygada, o, siedzi sobie na czubku i nie zamierza zlecieć, no to niestety będą ukarane. Także do jutra będą musiały wytrzymać bez jedzenia. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Piękny dzień, koledzy. Witam wszystkich ponownie. Co dzisiaj mamy? dziewiąty czerwiec, niedziela. Dzisiaj mamy wielki dzień. Dwa loty. Jeden lot z wyspy, około dwieście pięć, dwieście sześć kilometrów zdaje się, z Bovingdon. Wysłałem tam osiemnaście gołębi, dziewięć samic, dziewięć samców. Niech lecą samce. Eee, lot no, teoretycznie powinny być, tak jak Daniel obliczył, ale mi się wydaje, że chyba w tym tygodniu nie trafił, bo e, jak sprawdzałem z zeszłego roku loty, to było jakieś dwie godziny trzydzieści. Daniel powiedział dwie godziny dziesięć, czyli już powinny być, nie ma na razie nic. Ale drugi lot, bardziej ważny i prestiżowy, to jest lot z Francji, z Midlands National Flying Club. I tam już jest konkretny milaż, pięćset osiemdziesiąt dwa kilometry zdaje się do mnie. Tak w przybliżeniu co do jednego kilometra, no. I gołębie teraz tak, z wyspy wypuszczone siódma trzydzieści, jest godzina dziewiąta czterdzieści siedem, a z Francji gołębie wypuszczone siódma dwadzieścia. Teraz ciekawe, czy francuskiego czasu, czy angielskiego. Tego to właściwie nie, nie wiem, nie sprawdziłem. Muszę jeszcze to zobaczyć, bo to będzie lekka różnica. W każdym bądź razie lot z Francji około siedmiu ośmiu godzin, a tutaj dwie godziny, ja liczę dwie godziny trzydzieści. Zobaczymy. Jak widzicie, lokowanie produktu w dalszym ciągu. Perełka bardzo mi posmakowała. Przez wiele lat Leszkiem się yy, raczyłem, a teraz perełka daje radę. Yy, na Francję poszło dziesięć gołębi. dziesięć, dziewięć samic, yy, dwuletnich i trzyletnich i jeden trzyletni samiec. To na prośbę Michała. Yy, no jego troszeczkę ostatnio więcej wypuszczałem, on troszeczkę więcej latał, idzie z motywacji, z jajek. Zobaczymy. Oby mu się udało. Jedna samica, on poszedł za samicę, która prawdopodobnie mi się rozbiła. Tak myślę, że się gdzieś rozbiła, bo pod spodem cały spód siny. Niby piórka nie pozdzierane, ale tak patrzę troszeczkę, wiecie, jak coś przeleci, czy to nie gołębie. No ale nie poszła ze względu na to, że cały spód miała siny, więc nie będę się wygłupiał i takiej samicy dawał, za nią poszedł ten samiec. Także dziesięć gołębi idzie z Francji, a osiemnaście gołębi idzie z wyspy tutaj. No i dzisiaj... O, coś się odbiło? Możliwe?
Co?
Jacek, był gołąb?
Nie wiem.
I zobacz na zegarze, ile jest gołębi.
No jest czy nie ma?
Myślę, że dwa.
Dwa, czyli gołąb już jakiś przyleciał. Dobra, przestawiam kamerę, kurde, lot się zaczął, a ja tutaj, to znaczy jeden gołąb na pewno odbił mi się z tych samców, który został, więc jeden gołąb się nie liczy, ale jeżeli mówisz, że są dwa, to już jakiś gołąbek jest. Przestawiam kamerę i... O, jest następny!
O, jeszcze jeden.
O kurczę, to ja tutaj gadam, bajeruję, a gołębie przylatują.
O, tutaj.
Chodź, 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 chodź. Jacek, nie podchodź. Chodź, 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 chodź. Czyli to jest drugi gołąb, zdaje się, zaraz zobaczymy. No ta, na bajery mi się zebrało, a gołębie przylatują, zgadza się. Pierwszy gołąbek czterysta dwadzieścia pięć, to jest ta, co w zeszłym tygodniu była pierwsza. Jest następny gołąb. Chodź Jacuś tutaj na bok. Chodź, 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 chodź.
Nie, to nie. To jest ten, no nie?
Ale nie lataj, nie lataj, skarbie, nie. Chodź, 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 chodź.
Skąd co? Z Francji i z wyspy?
Nie, te z wyspy tylko. Z Francji później będą.
A. Z Francji my wygraliśmy raz, tak? Czy...
Raz wygraliśmy z Francji, tak.
No.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No dzisiaj to opowiem wam, tak się przygotowałem, tak trafiłem z tym nagrywaniem, że przegapiłem znowu gołębia, choroba jasna. No ale nic to. Dobra, gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta? Trzy gołąbki. Zaraz sprawdzę dokładnie, o której godzinie był ten pierwszy, żeby mieć porównanie. Kurczę, piwo powinienem otworzyć. No nieprzygotowany jestem tak do końca. Powinienem to troszeczkę wcześniej zacząć. No dobra, zaczynamy odliczanie, więc teraz czterysta trzydzieści sześć. A to jest ten pierwszy samiec, który mi się odbił, yy, który jest w środku po prostu. Także on się nie liczy. A ta dziewiąta czterdzieści dziewięć, czyli leciały dwie godziny dziewiętnaście. Tak, to jest ta sama samica, co w, w zesz- na zeszłym locie była pierwsza, czterysta dwadzieścia jeden. To są wszystkie gołębie już tak z takiego połączenia Daniela na Angeliki lub na te, co miałem, także to wszystko jakieś tam mieszanki są. No ale dobra, trzy gołębie. A gdzie reszta?
Chodź, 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 chodź. No, tylko piwko wziąłem do ręki. O, zdaje się, że samce przyleciały. Proszę. Proszę, zaraz sprawdzę. Powiem wam, dwa samce są. Potrafią samce, mimo że nie są trenowane, potrafią wyprzedzić samice. <laughs> To jest dobre. Na to wychodzi, powiem wam, że takie myśli mnie nachodzą, że skoro te samce, mimo że nie są trenowane, potrafią lepiej od niektórych samic przylatywać, to zdaje się, że trzeba będzie też samce uruchomić. Może coś pomogą. Gołąb od północy. O, to już przeleciały. Już pierwszy, pierwszy gołąb, którego zauważyłem od północy, więc, więc to już by było przewiane wszystko. Ciekaw jestem, skąd ta pierwsza przyleciała, bo <laughs> może każdy z nich był od północy. Chodź, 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 chodź. Jeszcze krąży, jeszcze mało. Jeszcze jedno kółko. No chodź, chodź, chodź. O kurde, myślałem, że atak... Nie, nie było tego, bo widać chyba. Myślałem, że atak jastrzębie, a to... Chodź, chodź, chodź. Samiec? O, kolejny samiec? O, jest następny. Hello, Winifred. Chodź, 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 chodź. No tak, i kolejny samiec. I to roczny przyleciał nawet. Pierwszy raz na locie w tym roku. <laughs> No to jest dobre, to jest dobre. A gdzie samisie? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Jednak te, te samce, które przyleciały, to, to nie są roczne, tylko dwuletnie. No jest kolejny gołąbek z północy. No to już wiadomo, raczej wszystkie będą gołębie z północy. To jest płowa, samica. Samica? Tak, samica. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 siadaj, siadaj. Co ja zaraz pójdę do środka, bo te samce na pewno tam będą wariować. To puszczę je do swoich cel, a wy czekajcie na resztę. Dziewiąta czterdzieści dziewięć pierwszy gołąb. Jest dziesiąta sześć. Mamy dziesięć sztuk, jeszcze osiem. Jest następny gołąb, schodzi z wysoka. Chodź, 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 chodź. To będzie samiec chyba, bo tak fajnie. Pionowo prawie zleciał. Chodź, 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 chodź. Tak jest, samiec. To jest jeden z tych nielicznych z połączeń osiemset osiem tego płowego Wieśka Tokarczyka gołębi. Ale to już są krzyżówki. Jest następny gołąb. Chodź, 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 chodź. Co jestem zaskoczony, to to, że samce, mimo że nie są trenowane, potrafią wyprzedzać samice. I tutaj nastąpi radykalna zmiana, jeżeli chodzi o podejście do lotowania i samce po prostu będą też szły na loty. No. Na to wychodzi. dwanaście gołębi mamy. Yy, pięćdziesiąt dziewięć to jest jedenaście, osiemnaście minut od pierwszego gołębia.
Dobra, podsumuję teraz ten pierwszy lot, który mieliśmy z wyspy. Jest osiemnaście gołębi. Gdzieś tam w międzyczasie coś robiłem, jakoś nie mogłem się wstrzelić, żeby je nagrać. W każdym razie dwie sztuki jeszcze brakuje. Jako że y, dwa gołębie y, matka nie odczytała E T S-a, tego ring, jak nie wiem jak to po polsku się mówi, kurczę. No chipa tego nie odczytała, także dwa gołębie jeszcze chyba brakuje. Eee, co najmniej trzy cztery godziny jeszcze zostały do tych gołębi z Francji, więc na tym zakończę ten filmik, pierwszą część z lotu z wyspy, a podsumowanie dwóch lotów już będzie, jak lot z Francji się skończy, przynajmniej jak będę miał, będę po zegarach. Także później drugi filmik wstawię z lotu z Francji. No i wszystkiego najlepszego życzę koledzy. Dobrych lotów, powodzenia, sukcesów. Trzymajcie kciuki. Pozdrawiam.